Oszczędzanie doszło do takiego, powiedziałabym, niebezpiecznego miejsca, mianowicie każdy sąsiad patrzył na sąsiada, jak on używa, czyli coraz mniej, żeby, żeby otwierać to ogrzewanie, coraz bardziej, jak mówią, oszczędzać. I polegało na tym, że jak ktoś się wychylił, mówiąc, to natychmiast ta dopłata była bardzo duża i następnego sezonu to ja też będę oszczędzał.
W zasobach Spółdzielni Mieszkaniowej Odra, pierwszym budynkiem, w którym mieszkańcy podjęli decyzję o zmianie zasad rozliczania ciepła, był blok przy ulicy Wojska Polskiego czterdzieści cztery. Spółdzielnia miała duże obawy z tym związane, ale podjęła wyzwanie.
Nie zdawaliśmy sobie sprawy tak naprawdę, jakie będzie zużycie tego ciepła i czy ono nie będzie horrendalne, wysokie. Trafiliśmy na, na podstawie takich metody prób i błędów, taki, taki jak to kiedyś było, zanim były podzielniki, i na podstawie takiej wyszło nam ileś i to się sprawdziło, proszę sobie wyobrazić, i to funkcjonuje do dzisiaj.
Mieszkańcy bloku przy ulicy Wojska Polskiego nie żałują swej decyzji.
Jesteśmy od chyba dobrych trzech czy czterech lat na tak zwanym ryczałcie. Mieszkanie ogrzewane jest no, w miarę rozsądnie, to znaczy się na zasadzie takiej, że kiedy jest taka potrzeba, to się grzeje, kiedy nie ma takiej potrzeby, nie grzejemy. Jesteśmy ogólnie z tej formy rozliczenia zadowoleni.
Wobec decyzji podjętej przez lokatorów spółdzielnia musiała wprowadzić zasady przechodzenia na nowy system rozliczania i zapisać je w swoim regulaminie.
Jeżeli w danym nieruchomości zasilanej z jednego węzła ilość osób powyżej pięćdziesięciu procent wyrazi chęć na piśmie, że chce zmienić sposób ogrzewania na tak zwany za metr kwadratowy, to oczywiście zarząd, jak otrzyma listę z wiarygodnymi podpisami, wyraża zgodę i wtedy kończymy, dajmy na to, że wpłynie lista od jakiegoś węzła, na przykład dzisiaj, to mówimy tak, proszę Państwa, dobrze, to do końca grudnia rozliczamy się z podzielnika, będziemy go odczytywali, a od pierwszego stycznia zaliczka na metr kwadratowy i rozliczamy się z metra kwadratowego.
Procedura przejścia z jednego systemu rozliczania na drugi jest więc prosta i krótka. Obecnie w spółdzielni Odra na ponad pięćdziesiąt budynków już dziewiętnaście nie jest rozliczanych z podzielników ciepła.
Spółdzielnia otrzymuje faktury co miesiąc, prawda? To są koszty. Te faktury zsumowane za cały rok dają, proszę Panią, opłaty i ta opłata jest dzielona w danym węźle na wszystkie mieszkania, które są przyłączone, ogrzewane z danego węzła i wychodzi nam cena jednego metra kwadratowego.
W ostatnim sezonie grzewczym mieszkańcy bloków rozliczanych w ten sposób zużywali o około dwadzieścia procent więcej ciepła niż w budynkach z podzielnikami. Nie ma tu dopłat, bo zaliczki są ustalane na takim poziomie, by pokryły przewidywany koszt ciepła. Inaczej jest w spółdzielni mieszkaniowej Chemik. W środę czwartego grudnia spotkała się duża grupa niezadowolonych mieszkańców. Dyskutowali w kwestii rachunków za zużyte ciepło w minionym okresie grzewczym.
W tym roku to już przekroczyło ludzkie pojęcie. Trzy i pół raza drożej muszę zapłacić. Właściwie całe mieszkanie Ponad osiem tysięcy.
Po raz kolejny otrzymałam zawyżony w moim, mojej ocenie rachunek za ciepło. Mam dopłaty za rozliczenie poprzedniego sezonu około dwa tysiące złotych. Ja mieszkanie ogrzewam, ale w sposób racjonalny i orientuję się, jak należy postępować, kiedy się wietrzy mieszkanie. Natomiast też zauważyłam, że są takie symptomy pojawiającego się grzyba na naszym budynku, co właściwie domniemuję, że nie, niektórzy y, mieszkańcy być może nie ogrzewają ze względu na oszczędności.
Ściągnęli mi podzielniki, poinformowali mnie, że mam dopłaty na cztery tysiące dwieście czterdzieści.
Takich przykładów w spółdzielni Chemik jest więcej. Dużo osób otrzymało rozliczenie wskazujące na wielokrotnie większe zużycie ciepła tylko w jednym pokoju.
Teraz to jest masakra to, co się dzieje, żeby w jednym pokoju było nabite sto sześćdziesiąt tysięcy jednostek. To jest, to jest niemożliwe.
Niedopłata jednego pokoju wynosi, jednego pokoju czternastometrowego wynosi trzy tysiące sześćset złotych, więc dla mnie to jest po prostu niewyobrażalne.
Cały sezon wygenerował praktycznie z jednego pokoju za osiem tysięcy dwieście złotych.
W tej sytuacji ludzie myśleli, że ich podzielniki są niesprawne. Jak powiedział prezes Chemika Wiktor Szostak, jeżeli podzielnik jest uszkodzony, to spółdzielnia go wymienia i rozlicza zużyte ciepło.
Sposób rozliczenia jest zawsze korzystny dla mieszkańca. Albo z obliczenia grzejnika, czyli teoretycznie ile on może mocy grzewczej dać, albo z ostatnich trzech lat, które ten, ten pokój, w którym był podzielnik, jakie były zużycia. I wtedy średnio z tego zużycia, która z tych dwóch podanych przeze mnie wersji jest lepsza dla mieszkańca, to tą stosujemy.
Wobec zawyżonych, zdaniem mieszkańców, kwot do zapłacenia, wielu z nich złożyło do spółdzielni reklamacje lub ustnie domagało się wyjaśnień.
Pisałam reklamację i prosiłam, aby spółdzielnia mi przedstawiła takie dosyć szczegółowe rozliczenie węzła cieplnego albo naszego pionu, albo klatki schodowej.
Byłam u pani prezes, rozmawiałam z, rozmawiałam z nią na temat niedopłaty i jak gdyby nie, nie zostało, nie, nie, nie zostało mi wyjaśnione, w jaki sposób e, są, są naliczane.
Zostały złożone dwie reklamacje, na które generalnie y, odpowiedzi są nijakie.
Jak zapewnił prezes Szostak, w tym roku liczba reklamacji nie odbiega od normy. Wpłynęło osiemdziesiąt osiem podań. Na ogólną liczbę mieszkań wynoszącą trzy tysiące sześćset czterdzieści stanowi to niecałe dwa i pół procent.
Przy dużych kwotach myśmy nie czekali na, na reklamację. Sami żeśmy wcześniej wszystko posprawdzali, żeby nie było Żadnych zastrzeżeń. I łącznie z ekspertyzą podzielników. Jak ktoś stwierdza, że jak my sami sprawdzamy, to znaczy, że podzielniki źle działają. Nie, ja się z tym nie zgadzam. Nie tak intencja była, żebyśmy my sprawdzali.
Lokatorzy narzekają, że grzanie mieszkań przynosi horrendalne wręcz rachunki. Z kolei nieogrzewanie ich prowadzi do obniżenia wartości budynku, pojawia się pleśń i grzyb na ścianach, a jakość życia w takim lokalu spada. W tej sytuacji coraz większa liczba Policzan zastanawia się nad zmianą systemu rozliczania ciepła z podzielników na opłatę od powierzchni mieszkania.
Warto chyba, aby włodarze, zarząd Chemika zastanowił się tutaj razem z nami nad zmianą systemu ogrzewania. Może by tak pomyśleć o ryczałcie, czyli o...
Wolałby pan ryczałt?
Zdecydowanie.
Tak, owszem, i interesowałem się tym, nawet dzwoniłem do spółdzielni. Z wyliczeń spółdzielni ryczałt taki by się wahał około dziewięć tysięcy złotych.
Oczywiście mieszkańcy mogą starać się o zmianę sposobu rozliczania ciepła. Jest to możliwe.
My byśmy musieli to rozpatrzyć i zapytać się wszystkich mieszkańców z całej nieruchomości, zobaczyć, jak to będzie wyglądało, powie-, powiadomić tych, co nie wyrazili zgodę, jakie tego będą konsekwencje, żeby wiedzieli, bo rozliczanie bez podzielników, czyli z metra kwadratowego, jak pani mówi, jest najprostszym sposobem rozliczania, bo tutaj nie ma oszczędzania. Tu temperaturę, temperaturę reguluje się otwieraniem okna. Czyli jak tyle złotówek, co wejdzie w, w węzeł, który ogrzewa tą nieruchomość, dzieli się przez metry i czy oszczędzasz, czy nie oszczędzasz, musisz tak samo zapłacić.
Jednak w Spółdzielni Mieszkaniowej Odra w Policach mieszkańcy wielu bloków przeszli na inny system rozliczania i udowodnili, że można rozsądnie gospodarować ciepłem, nie marzną, a ich lokale są odpowiednio dogrzane. Nie występuje już na przykład przemarzanie ścian.
Tak te budynki zostały zaprojektowane i zbudowane, że jak jest grzane w sposób sensowny, tak jak kiedyś, to proszę panią, nie ma tak zwanych tych wad, które się ujawniały. Na Wojska Polskiego czterdzieści cztery, zanim wprowadziliśmy rozliczenie za metr kwadratowy, tam nam ciągle na szczycie budynku pojawiała się zimą woda.
Spółdzielnia Chemik zamontowała w ubiegłym roku nowe zawory termostatyczne, które zgodnie z polską normą włączają się, gdy temperatura w danym mieszkaniu spada poniżej szesnastu stopni Celsjusza. O takim kroku zadecydowały osoby uczestniczące w walnym zebraniu. Dzięki zamontowaniu nowych zaworów ludzie nieogrzewający swych lokali nie wyziębiają mieszkań sąsiadów, a na ścianach nie pojawia się grzyb ani woda. Ludzie szukają wyjaśnienia wysokich kwot do zapłacenia. Dla niektórych niezrozumiała jest różnica w cenie jednostki ciepła w poszczególnych latach.
Proszę wyobrazić sobie, że na jednym budynku, na jednej klatce nawet, w tym roku ktoś więcej oszczędzał i było, mówię w teorii, tysiąc jednostek. We wszystkich mieszkaniach. Na przyszły rok zima była troszeczkę ostrzejsza i podgrzali mieszkanie, wyszło tysiąc dwieście jednostek.
I już jest w tym momencie różnica tej jednostki, w zależności od ilości zużytego ciepła na tych podzielnikach.
Jak powiedział prezes Szostak, spółdzielnia z własnej inicjatywy sprawdzała podzielniki u niektórych mieszkańców mających duże zużycie ciepła. Na trzynaście tysięcy podzielników niewielki procent był wadliwy.
Oczywiście teraz już wiem, że nie za bardzo dobrze zrobiłam, że oddałam ten podzielnik, gdyż która fi- z firm przyzna się do tego, że sprzedaje złe podzielniki, tak? Więc dostałam ekspertyzę odnośnie, odnośnie tego podzielnika, że podzielnik jest jak najbardziej sprawny.
Podzielniki, które mogły być niesprawne, wysyłano do ekspertyzy. Mieszkańcom nie podoba się, że badanie wykonuje ta sama firma, która jest właścicielem urządzeń.
Są ekspertyzy, które potwierdzają o złym działaniu i oni za to płacą. Nie tylko za ekspertyzę sami płacą, ale jeszcze za różnicę, bo muszą nam zwrócić. Yy, nikt nie twierdzi, że nie można zlecić komuś na zewnątrz zrobienie ekspertyzy, ale to wtedy my powiadamiamy Metron-Term, że ta i ta osoba chce, eksper-, znaczy przekazała do ekspertyzy ten podzielnik i wtedy oni i tak uczestniczą w tej ekspertyzie, bo to jest ich własność, ich wytwór, ich myśl technologiczna.
Wielu mieszkańców jest oburzonych rachunkami, które przyszło im płacić za ubiegły sezon grzewczy. Do tej pory nie musieli dopłacać aż tyle.
Ludzie boją się grzać, ludzie boją się odkręcać kaloryferów. Co jakim kosztem? Jakim kosztem? tysiąc sześćset złotych to są zaliczki, które powinny wystarczyć na ogrzanie mieszkania yy, z lekką dopłatą jakąś, tak, jeżeli ktoś grzeje.
Lokatorzy mają różne pomysły na zaoszczędzenie ciepła. W mieszkaniach chcieliby odciąć poszczególne grzejniki albo całkowicie zrezygnować z ogrzewania. Jednak nie można tego zrobić. Centralne ogrzewanie nie jest własnością właściciela lokalu.
Centralne ogrzewanie jest częścią wspólną całej wspólnoty, czyli nieruchomości, która, które, które u nas są. To jest po pierwsze. Na to musieliby wyrazić zgodę wszyscy, a nie sądzę, że zgodzą się. A najważniejsze jest to, że ta instalacja grzewcza została zaprojektowana w odpowiednich średnicach, odpowiednich rurociągów. Każda likwidacja powoduje zakłócenia. Trzeba by było na nowo liczyć ilości ciepła, które muszą przejść przez odpowiednie średnice rur, nastawy pomp. No wie pani, to już jest proces dosyć taki głęboki, dlatego nie zgadzamy się i rzadko kto się zgadza na likwidację centralnego ogrzewania.
Każde mieszkanie znajduje się w określonym miejscu w budynku. Jedno potrzebuje mniej ciepła, by uzyskać żądaną temperaturę, inne więcej.
Nie wiem, jakie to są te robione są przeliczniki. Podejrzewam, że nigdy nie był robiony żaden audyt energetyczny, który porównywałby takie mieszkanie szczytowe czy narożnikowe do takiego mieszkania, załóżmy, pośrodku bloku.
Jak wyjaśnił prezes spółdzielni Chemik, każde mieszkanie ma współczynniki korekcyjne. Jeden zależy na przykład od długości grzejnika czy liczby żeber, a drugi od usytuowania mieszkania. Współczynniki te mają wpływ na wysokość rachunku.
Współczynnik korekcyjny ustalony dla każdego w odpowiedniej proporcji jest jednakowy dla każdego w, przy usytuowaniu takim samym mieszkania. Właściciel tego programu rozliczeniowego Mniej więcej ustala. Przecież tych programów rozliczeniowych jest nie wiem ile w Polsce. Każda firma, która ma podzielniki, ma swój program rozliczeniowy i wszędzie są podobnego typu współczynniki korekcyjne. Z tego, co ja się znam, to jest to z wieloletniej praktyki podobnych sytuacji i w Niemczech, i w Polsce.
Okej, i proszę powiedzieć...
I przypuszczam, że ktoś tam badał to i ustala mniej więcej.
Spółdzielnia nie może negocjować z przedsiębiorstwem energetyki cieplnej ceny jednostkowej ciepła. Jest to cena urzędowa, jej wysokość ustala Urząd Regulacji Cen. Nie można więc tu szukać oszczędności.
Z faktury całości opłaty, która przychodzi, jest podzielone pięćdziesiąt procent na opłatę stałą i pięćdziesiąt procent na tą część, którą podzielniki rozdzielają ilości tego zużytego ciepła. W opłacie stałej, tych pięćdziesięciu procentach, to wszystkie łazienki u nas w każdym mieszkaniu nie mają podzielników, czyli wszystkie mieszkania tutaj z tego korzystają. Wszystkie grzejniki w suszarniach, w korytarzach, w wejściach przed, zaraz przy wejściu do budynków, no wszystko tam, gdzie jest korzystane pomieszczenia, wózkownia na przykład, gdzie są korzystane przez wszystkich te opłaty. I to jest pięćdziesiąt procent tych kosztów, które jest to opłata. I to się u nas nazywa opłatą stałą.
Mieszkańcy, z którymi rozmawialiśmy, czują się lekceważeni przez pracowników spółdzielni i nie są usatysfakcjonowani wyjaśnieniami w sprawie ciepła. Z zarzutem lekceważenia nie zgadza się prezes Wiktor Szostak.
Ja nie unikam rozmów, odpowiedzi. Ja nie mam godzin przyjmowania interesantów. W każdym czasie, jak jestem i nie jestem zajęty, przyjmuję każdego w każdej sprawie. Nie zdarzyło mi się krzyczeć na nikogo, że ktoś kiedyś nie chce słuchać racji strony spółdzielni, no to to jest mi tylko przykro, bo mogę myśleć, że nie potrafię dotrzeć do tego człowieka z argumentami, ale nie, nie podzielam tego zdania, żeby zarząd był w opozycji do, do mieszkańców. My mamy świadomość tego, że my jesteśmy yy, opłacani przez członków spółdzielni z ich pieniędzy. To, to jest tak proste, że to aż trochę tak dziwnie brzmi, jeżeli nam się o tym przypomina.
Tym słowom przeczy jednak korespondencja naszego widza ze spółdzielnią. Lokator prosi o informację, skąd wzięła się tak duża liczba mieszkańców z niedopłatami za ciepło. W odpowiedzi spółdzielnia, niewiele wyjaśniając, ucina korespondencję. Policzanie niezadowoleni z rozliczenia ciepła mają różne pomysły na załatwienie sprawy.
Poczekam, aż spółdzielnia e, sama poda mnie do sądu e, o zapłacenie, gdyż ja tego nie zapłacę.
Myślę, że razem w gronie będziemy musieli ustawi- ustalić, co dalej robić.
Najwyższą władzą spółdzielni jest walne zebranie członków, które odbywa się raz w roku. Tam przedstawia się sprawozdanie finansowe, porusza bieżące tematy i planowane zmiany.
Z tych powodów warto poświęcić czas i przyjść na zebranie. Ustawodawca daje mieszkańcom obowiązki, ale i prawa. Mają oni na przykład prawo zmiany władz swojej spółdzielni, jeśli są niezadowoleni z działań dotychczasowego zarządu. Z polickiej grupy, która czuje się poszkodowana rozliczeniem za ciepło, tylko jedna osoba była raz na walnym zebraniu. Na razie nie wiadomo, co wywalczą lokatorzy ze spółdzielnią. Mimo wyjaśnień prezesa nasuwa się myśl, że jednak gdzieś tkwi błąd. Mieszkańcy kojarzą swoje duże dopłaty z ubiegłoroczną wymianą zaworów. W drugiej spółdzielni, Odrze, do tej pory najwyższa niedopłata za ciepło wyniosła niecałe pięć tysięcy złotych. Przyczyną prawdopodobnie była nieumiejętność korzystania z podzielników. Był to jednostkowy przypadek. W spółdzielni Chemik natomiast niedopłat jest o wiele więcej. Przypadek, niedbalstwo lokatorów czy błąd w rozliczeniach spółdzielni.